Cześć, cześć, Sylwek z tej strony, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Tym razem chciałbym Wam pokazać komiks Emilka Sza, Jak wiele to nic. Jakie było dla mnie zaskoczenie, gdy otwierając paczkę zobaczyłem właśnie taki obrazek. No pomyślałem, to jest dla dzieci. Czy ja sobie poradzę z takim komiksem? Czy on do mnie trafi? Ja już nie jestem ani dzieckiem, ani nastolatkiem. Bajki niektóre, no po prostu do mnie nie trafiają. No nie jestem ich odbiorcą i nie zawsze jestem w stanie je zrozumieć. I z takim nieco podejściem, takim sceptyzmem podszedłem do tej historii, do Emilki Sza, Jak wiele to nic. Ale powiem Wam, że mile się zaskoczyłem. Książkę odebrałem w pozytywny sposób, a także przekonałem się, że jest bardzo, bardzo mądrą historią. I właśnie, słuchajcie, tak kilka takich małych zaskoczeń. Jak otworzyłem tą paczkę, co pierwsze mi się rzuciło w oczy, to ta kreska. Wow, jaka ona jest ładna. Tak od razu pomyślałem. Sceny, te postacie, które tutaj są, one są jakby wyjęte z takich najpiękniejszych bajek, które można gdzieś tam pójść do kina z dzieckiem i obejrzeć. I rzeczywiście postacie, no, są śliczne. No, śliczne, wyraz, słowo śliczne jest adekwatne. Przy okazji, no, przyciąga wzrok ta jedna lewitująca postać. I to jest też właśnie ten element i zaskoczenia, i punktu do rozmowy. Kolejne moje zaskoczenie, słuchajcie, ja się po prostu dzielę swoimi pierwszymi wrażeniami. Jak zobaczyłem tutaj nazwiska autorów Kur i Meago, ja od razu pomyślałem, że to nie jest polski komiks. Że to jest, nie wiem dlaczego, ale pomyślałem od razu, że to jest francuski, że autor ilustracji to jest Francuz. Jakie moje zaskoczenie właśnie było po otwarciu książki, że za scenariusz odpowiada Maciej Kur, a za rysunki Magdalena Kania, czyli komiks jest w pełni polski. I to było dokładnie też moje drugie zaskoczenie. I jeszcze jedno, właśnie historia. O czym jest ta historia? Zanim wam powiem, zapomniałem powiedzieć, że przede wszystkim to jest bardzo ładne wydanie. To jest duża oprawa, twarda, z lakierowanymi literkami i z tyłu dwa obrazki wskazujące też na to, że jest lakierowane. Wydawcą jest Egmont. Cena okładkowa no 34,99, ale zobaczmy, czy rzeczywiście książka jest skierowana dla dzieci. Po latach do Natalii wraca jej dobra przyjaciółka Emilka, marzycielka, figlarka i urodzony mim. Dosłownie ma śnieżno-białą skórę, dumnie milczy o fakcie, że w życiu nie wydała dźwięku i przyszła na świat w szpitalu, który widziała tylko ona. Emilka zadziwia wszystkich, z wyjątkiem Mai, drugiej psiapsiły Natalki, która robi się o Emilkę śmiertelnie zazdrosna, a przynajmniej do chwili, gdy dostrzega w jej talentach szansę na szybkie pieniądze. Co z tego wyniknie? Coś czy nic? Ale czy nic nie może być też czymś pięknym? Nietypowa opowieść o przyjaźni, samotności i kotach ze snobistyczną gębą. Słuchajcie, w tym opisie skrywa się przepiękny morał, o którym jeszcze powiem, pokażę go. I to jest właśnie fajne, to jest bardzo mądre, to jest bardzo wartościowe w tej książce, ponieważ ona uczy przyjaźni, pokazuje samotność. No i koty ze snobistyczną gębą oznaczają, że książka jest humorystyczna, że jest okraszona właśnie taką bardzo fajną i dużą dawką humoru, aby przede wszystkim przyciągnąć uwagę najmłodszych. I to jest najistotniejsze w tej książce. Dobrze, słuchajcie, otwieramy. Jak widzimy na okładce i tu wewnętrznej stronie okładki mamy właśnie Emilkę, tego mima. Ten mim jest tajemniczy. Oczywiście na koniec też się podzielę takim swoim spostrzeżeniem dorosłego człowieka. Te ilustracje są pierwsza klasa. Nie można tutaj absolutnie nic złego powiedzieć. Ja jestem przekonany, że przede wszystkim te ilustracje na sam początek, one natychmiast zwrócą uwagę dziecka. One są ładne. I pierwsza wartość edukacyjna tutaj się kłania. Przede wszystkim patrzymy na jedną z głównych bohaterek, która jest niewidoma. Dokładnie tak. Jedna z bohaterek jest niewidoma, która mieszka ze swoją przyjaciółką i z kuzynem. Przyjaciółka, pomimo że jest bliską osobą Natalii, prezentuje no niestety cechy charakteru, które nie są mile widziane. Ona tutaj wykazuje się na początku i lenistwem, później wykazuje się sporą dozą zazdrości, a także i materializmu. Na początku już mamy pewne zestawienie postaw, o których można śmiało zacząć rozmawiać z dzieckiem. Praktycznie na każdej stronie mamy element humorystyczny, aby przyciągnąć uwagę dziecka. W pewnym momencie Natalia idzie ze swoim kuzynem do Emilki, która się wprowadziła. Emilka Sza. I co my tutaj widzimy? Emilka jest mimem, który mieszka sobie w niewidzialnym domu. I to jest, słuchajcie, świetnie wymyślona historia, aby pokazać osobę, który nic nie mówi, który wygląda jak wygląda, I to jeszcze w towarzystwie właśnie niewidomej. Najciekawsze tutaj to to, że osoba, która jest niewidoma, czyli Natalia, ona świetnie sobie radzi w tym niewidzialnym domu. Natomiast chłopiec, który jest w pełni zdrowy, on niezbyt radzi sobie właśnie w takim otoczeniu. Gubi się, niszczy, strąca popiersie, porcelanę i na końcu oczywiście nie trafia do drzwi w taki sposób, jak powinien. I to jest też świetny początek na rozmowę o tym, w jaki sposób radzą sobie osoby, które są niewidome, że mogą mieć na samym początku pewne trudności w odnalezieniu się. I te zamiany ról tutaj, one są zaskakujące i one mi się tutaj bardzo podobają. Komiks ten opowiada perypetie właśnie tej grupki przyjaciół, gdzie wyszczególnione są właśnie takie postawy, o których warto rozmawiać, z którymi można się gdzieś spotkać w życiu, warto je skomentować. I to jest między innymi taka sytuacja. Maja wyprowadziła się z domu przyjaciółki, nie radzi sobie gdzieś tam, no i widzi, jak inna koleżanka pisze na murze niezbyt miły komentarz. I myślę, że to może być kontrowersyjne, ale to jest też dobry przykład na to, aby porozmawiać o tym, co jest dobre, a co jest złe. I tym bardziej z napisem głupia przez o z kreską. Oczywiste w tym momencie, o czym świadczy ten błąd ortograficzny. Bardzo fajne. Słuchajcie, jeszcze na kolejnej stronie mamy kilka takich sytuacji, zabaw ze zrozumieniem, o co chodzi temu mimowi. I to jest też bardzo miły dodatek, aby porozmawiać z dzieckiem, co mim w tym momencie robi. Co on chce pokazać, co on chce powiedzieć. Więc mamy tutaj taką małą scenkę, która demonstruje coś i należy wyjaśnić, zrozumieć. Komiks jest bardzo humorystyczny, ma mnóstwo elementów zabawnych, są sytuacje komiczne, są postacie komiczne, jest humor słowny, więc wszystkie typy komizmu są zawarte w tym materiale. I wszystko jeszcze raz chcę wspomnieć, okraszone fantastyczną, żywą kreską, żywymi barwami. To się przede wszystkim bardzo dobrze ogląda i bardzo dobrze się czyta. Między innymi takim humorem słownym, który przełamuje też tematy tabu. To jest to. Więc jesteśmy z koleżanką na zajęciach z Braille'a i mówię do niej, podaj mi tę czerwoną książkę, a ona na to, przecież wiesz, że nie widzę.
A ja na to, a co, zapalić ci światło? I widzicie, tutaj przełamuje książka też temat o ludziach niewidomych, że nie warto rozmawiać albo w jaki sposób rozmawiać. Bardzo, bardzo dobry sposób na przełamywanie tych granic, uczenie dziecka tego, że można rozmawiać, że powinno się prowadzić dialog, powinno się poruszać wszystkie kwestie związane właśnie chociażby z ludźmi, którzy są niewidomi. To jest dobre. Dla mnie najistotniejsze to jest to, że wśród tej grupki przyjaciół są pokazywane negatywne cechy i jest zreflektowanie się, czyli po popełnieniu błędu warto przeprosić. Na dowód tych słów to jest tutaj pięknie napisane. Poza Natalią i Erykiem nikogo nie mam. Jestem tak strasznie samotna. Przepraszam za wszystko. Macie taki piękny wspólny świat z Natalią. Gdy jesteście razem, to jakbym nie istniała. Nie wiesz, jak to jest, gdy mam tylko garstkę osób, która cię rozumie. Więc książka jest mądra, ma dużą dawkę morału i uświadamia dzieciom, uświadamia najmłodszym, że to, co ludzkie, nie jest nam obce, ale warto rozumieć swoje emocje, warto je nazywać, warto mówić też i przepraszam, warto po prostu być dobrym człowiekiem. Na koniec mamy przepiękną galerię, chociaż tu jeszcze mamy fajne, króciutkie historyjki, już nie powiązane z główną linią fabularną, mini opowiastki humorystyczne, ale na końcu mamy też przepiękną galerię szkiców. Pięknie narysowane są te wszystkie postacie. Dobry materiał dla dziecka, aby na przykład rysować tę swoją ulubioną postać. A myślę, że tych wszystkich postaci, no właśnie Emilka, ona jest tutaj taką najbardziej charyzmatyczną postacią. Ona przyciąga wzrok właśnie tym, że różni się od wszystkich swoją czernią i bielą. Fajne, to jest naprawdę pozytywne. Więc na koniec, słuchajcie, książka ta skrywa w sobie mnóstwo treści, jest, co najważniejsze, edukacyjna i ma wartość dydaktyczną. Ona przyciąga wzrok, ona potrafi nakłonić do zastanowienia się swoimi tekstami oraz sytuacjami. Potrafi rozbawić nie tylko czytelnika najmłodszego, ale też zachęcić do rozmowy. Ja wyobrażam sobie, że tę książkę czyta rodzic z dzieckiem i na przykład Dziecko się zapyta, dlaczego ta Emilka jest czarno-biała, dlaczego ona lewituje, dlaczego my nie widzimy jej domu, dlaczego ona nic nie mówi, o co chodzi z mimem. Można wprowadzić w świat, gdzie są osoby niewidome. I książka też uczy tego, że niewidomi też widzą. Widzą tylko nieco inaczej i książka ta to świetnie pokazuje. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Zachęcam do tego, aby tę książkę, jeżeli macie dzieci, zakupić, sprezentować. Myślę, że będą zadowolone pociechy z bardzo wartościowej lektury. Do zobaczenia, cześć, cześć.